Siemanko widzowie, w, trzecim, w drugim odcinku na naszym kanale. Proszę, dajcie łapkę i suba. Dla was to nic nie zrobi, a dla mnie to dużo zrobi, żeby rozwijać kanał.
Tak jest.
Dajcie subika.
I lajka.
Jeszcze dajcie i lajka, i komentarz, i dzwonek, żeby żaden film was nie ominął. Ja już nie przedłużam, idziemy z kolegą Os Os Oskarem.
Tylko nagrywamy we dwóch dzisiaj ten drugi odcinek, bo, bo, bo tamci się obrazili na nas i nie grają.
Bo oni nie chcieli się wnerwić, bo oni nie chcieli się zgodzić. Dobra.
Dobra, przechodzimy. Poczekaj na mnie, Dominik.
To jak spadniesz, to już się nie, nie podniesiemy.
Czekaj, już idę.
No jeśli tylko środkiem, to jest dziura.
Wiem.
To dzisiaj robimy właśnie to.
Dwa odcinki razem bez chłopaków, bo oni się...
Jeszcze od razu jeden odcinek, chyba że chcecie po prostu to, ale w dwóch częściach.
Czekaj, czekaj, Dominik. No, możemy dwie części nagrać, że jak będzie już schronisko i pierwszy punkt, to przerwiemy.
No bo są cztery obozy. To może pierwsze dwa to będzie jeden odcinek, a trzy i cztery to będą kolejne odcinki do końca.
Tak, tak jest. To nagramy dwa z tego. Poczekaj,
No to właśnie robimy to tak. Okej. No to czekamy.
poczekaj, czekaj na mnie, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ej, tu jak się spadnie, to...
Tylko uważaj, żeby się gdzieś nie zrzucić.
A jak się spadnie, to...
No to już zginiesz. To już nie ratujesz. Chyba to od początku musisz zaczynać.
Już nie...
Więc chodź lepiej ostrożnie.
No lubię tak od początku.
Nie!
Ja lubię tak spokojnie nagrywam z nimi, bo oni tacy agresywni byli.
O panie, musimy zejść.
Ja cię panie.
Tu masz z skarpami. Tak, to tak, tak się tak trzyma tych skarp i tu... Taką ścieżkę masz wyznaczoną, to trzeba schodzić.
Czekaj.
Jak się cieszycie, że są niedługo święta?
Ja się cieszę bardzo.
Ja też. Debilu, żeby koniec chodzić.
Pamiętajcie, dawajcie jakieś miłe komentarze i lajki i subskrypcje. I jakieś miłe komentarze inaczej. Co tu się z tym wydarzyło?
Filmy są jak i dla dzieci, jak i dla dorosłych, bez przekleństw.
Umarłem. Bez przekleństw nagrywamy epopie. Bez przekleństw nagrywamy i chcemy, żebyśmy dobrze wyszli na nagraniach i będzie fajnie.
Na tysiąc lajków jest live'ik, znaczy na tysiąc subów jest live pierwszy. Na razie za, zaplanowanego, ale tak, to zależy kiedy,
To będziemy trzy miesiące jeszcze taką. Kurde, tracę życie.
też kiedy będą,
To moja mama.
też kiedy będzie.
Tak, żeby też było dobrze, to... No bo... On mi nie, nie podpisałem. No to my idziemy dalej. No idziesz?
No poczekaj, no bo spadłem.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, idę po tej drabinie.
Po której drabinie?
Tutaj.
O siema, idziemy w górę.
Dobra, idziemy w górę. Gdzie tu się idzie?
No, tu się wejdziemy.
Tu nie da się skakać chyba.
Dobra, chodź za nas. Nie, no nie da się. No tu musimy drabiną zejść.
Tutaj jest drabina raczej. To normalnie fajnie.
Możesz to wyciszyć? Dobra. No to na kolejny odcinek Dawid ma plan.
Już nie będziemy nagrywać drugiej części, bo mieliśmy, ale nie nagrywamy drugiej części już jednak.
W tym odcinku do, dojdziemy tylko do połowy i dalej zakończamy grę.
Dalej zakończamy grę, bo nie będziemy tak dużo tego.
Tlen sobie. Już tlen taka. No i to będzie nagrywali, będziemy kanał rozwijali swój. No i tak będzie szło.
Będzie tak nam szło właśnie. Na razie idziemy dobrze. Chyba. <laughs>
Uwaga, będzie pierwszy obóz, będziemy mogli uleczyć w ognisku.
Pierwszy obóz to jest?
Ja musisz wodę też pić.
No.
Pijesz?
Oj, nie.
Pij.
Poczekaj.
I ile miałeś, ile miałeś wody?
Ja mam dwadzieścia.
Ścieżka do obozu pierwszego, czyli do, dobrze idziemy.
Dobra, idziemy.
O, tą ścieżką pójdziemy. Idź za mną najlepiej. To tą wodę trochę całą wypiję, żeby ją sobie...
Ja tu nie chyba.
O!
Oj, on tu już jest wysoko.
No tu musimy w bok iść.
Teraz? Czekaj, czekaj.
Tutaj w bok. Wiesz, jestem?
Tak widzę.
Tu?
Tutaj boczek. Idziemy. Poczekaj, zaraz przyjdę, Dominik. Zatrzymaj się. Zaraz przyjdę.
Dobra. Tutaj musimy się wejść. Tu do i do obozu pierwszego.
Gdzie, gdzie ja jestem?
Tu. E, tu po tą górę chodź.
Okej, okej.
Bo przyszło ci.
Dobra. O ja cię, bo zablokowałem się, no. Dobra.
A już niedługo będziemy musieli tlen włączać. Chyba po drugim obozie. Ja tylko pierwsze dwa obozy. O, o, i chodź, wchodź do ogniska od razu. Bo się ognisko będzie uleczy.
No i co tu? Poczekaj, bo co tu się robi?
No teraz czekaj tu w miejscu.
Ej, wody idę sobie nalać.
I tu wejdź do tego ogniska, bo ono cię leczy. I chyba że nie wrzucamy tego odcinka.
Ale gdzie do ogniska mam wejść? O. Czekaj, muszę tu chwilkę stać.
No nic, dobrze. Cześć, ten sezon już kończymy. Znaczy ten odcinek kiedyś i...
A drugi sezon nagramy kiedy indziej. Teraz musimy się wziąć za kolejny filmik.
Cześć!
Cześć!